Paweł prowadzi swojego znajomego na spotkanie z niespodzianką.
Pokażę ci coś ciekawego. Nie widziałeś takiego samochodu, może widziałeś,
No właśnie o to chodziło.
O to chodziło? Ale
Trafiłeś w gusta pod kolor. Moja córka będzie zadowolona, jak będę ją do szkoły odwoził.
felgi to nie moja inwencja, więc jakby wiesz, ten samochód zaliczył kilka razy bandę, coś tam jeszcze, ale do zabawy jest jakby idealny, nie?
Nie no, kozak. A powiedz mi, co przy nim robiłeś?
Na pewno dużo wydałem. Cały przód był założony z karbonu.
Błotniki, maska.
No, tak żeby lepiej wyglądał. I wiesz, on służył do upalania generalnie, więc jakby jest, technicznie wszystko jest sprawne. Teraz to tylko opony zakładać i palić je tak naprawdę, więc
No wygląda super, powiem ci.
wsiądź, zobacz. Kupiłem go <laughs> specjalnie pod ciebie, żeby jeszcze przy okazji zarobić na tobie.
No tak czułem. No, a powiedz mi proszę, co to takiego?
A tu masz, wiesz co, temperaturę, wszystko. Zamówiłem obudowę, ale nie pasowała i niestety musiałem to zostawić tak jak poprzedni właściciel, wiesz, wyciągnął po prostu dodatkowe informacje. Dodatkowy komputer.
Czyli zostaje już do dokończenia przeze mnie.
Tak.
To rozumiem, że cena będzie do negocjacji.
No tak, jak zwykle, no. Zobacz pod maskę. <laughs> Dogadamy się, wiesz jak jest. O, trzeba obejrzeć to, co jest najważniejsze, czyli serce.
No tak to wygląda całkiem spoko.
Dodatkowe chłodzenie oleju. Co tam jeszcze? No przód jest lżejszy, oleje wszystko powymieniane, facet wymieniał po każdym pałowaniu.
Rozpórka jest standardowa, tak?
Tak, wszystko jest standardowe.
Okej.
No co, no to jeździć i latać, no i nic więcej, no.
Jeśli chodzi o wlot powietrza,
A to <laughs> był mój wymysł. Zażyczyłem sobie wlot powietrza, żeby samochód wyglądał zupełnie inaczej.
ale to faktycznie daje coś, cokolwiek?
Nie wiem, pewnie tak.
Czy tylko wygląda?
Wygląda <laughs> generalnie.
Spoko. Generalnie jest dwuosobowy, tak?
Nie, czteroosobowy. Nic nie demontowałem, słuchaj, foteli, także, bo wiem jak jest, że czasami wiesz.
No generalnie muszę zawieźć dzieciaki do szkoły i wiesz, i dobrze, że nie ma klatki bezpieczeństwa, żeby nie było tak jak ostatnio, jak połamałem sobie na dojeździe na KJS. Całą czaszkę o tą klatkę bezpieczeństwa.
Dlatego nie montowałem ci klatki, żebyś po prostu nic, bo byś nie siadł.
Całe szczęście, <laughs> żeby nie skończyć już tak jak ostatnio.
Tą historię z klatką słyszałem już 10 razy i pamiętam ją doskonale.
Nie spodziewałem się takiego auta.
No.
Myślałem, że będzie w dużo gorszym stanie, a jest naprawdę całkiem okej. Fajnie, że pamiętałeś.
<laughs> No. W takich rzeczach się człowiek pamięta dobrej zabawie. <laughs> To wiesz, to takie rzeczy się zawsze pamięta.
Nie, no jest okej, jedzie się fajnie.
Tu się po prostu samochód trafił. Chłop chciał dużo więcej pieniędzy, udało się wynegocjować, udało się coś zrobić.
Cenę musimy zrobić taką oficjalną dla mojej żony inną.
<laughs> No normalnie, no.
<laughs> Także wiesz.
No wiadomo, o co chodzi, no.
Fajnie się prowadzi.
No jest takie, ja nie sądziłem, że ona się tak ładnie wkręca i tak można łatwo, wiesz.
Spoko.
Myślałem, że będzie tak Bardziej takie, kurde, toporne, nie?
Już teraz widzę, do czego służy ten komputerek, którego tutaj zapomniałeś obsadzić.
Tak, no.
Nie, jest okej.
No, dokładnie.
Pokazuje doładowanie. To ciśnienie oleju, tak?
Tak.
Ciśnienie oleju, temperaturę oleju.
Temperaturę. No.
Spoko. Fajne, ma krótkie biegi, bardzo mi się podoba.
Krótszy ten jest też taki strzał jest ten, nie?
Skok tego, no.
No, no.
Jeździ, skręca, hamuje, robi robotę. Moim zdaniem jest okej.
Karboniki porobione, jakieś pierdoły, tak. Tutaj specjalne zamówienie, nie? To ma latać, bo klej do szyb, kurwa, łup i wszystko się trzyma, no.
Klej do szyb <laughs> i się nie ruszy. Zobaczę, co to auto potrafi, spróbuję zrobić bączka.
To możemy szybkiego bączurka i...
I make this look too easy.
To całkiem spoko.
Tak, no moc jest wystarczająca.
To co? Jedziemy do ciebie?
Jedziemy negocjować. Każdy to lubi.
Prosta sprawa, powiedz, ile kasy chcesz, dlaczego tak dużo?
Zmieściłem się w twoim budżecie, ale jest rozwiązanie. Znamy się tyle lat, więc zrobię super cenę. Jak mi go pożyczysz, to 60 500, a jak nie, to 65.
Proponuję na równo, 6 dyszek. I jak będziesz chciał, to...
Dobra. Nie no, nie będę się kłócił, bo to wiesz, ta zabawa jest warta więcej.
Dzięki. No to jedźmy zrobić papiery i mamy to.
Dobra, no i pasuje.